Cześć, z tej strony Frey. Chciałem wam dzisiaj pokazać fragment z gry Darksiders, część pierwsza, w którą aktualnie się zagrywam. Jestem absolutnie, um, absolutnie niesamowicie zauroczony tą grą, ponieważ zdawało mi się, że jest to zwykły, typowy slasher i właściwie niczym mnie nie zaskoczy, a tymczasem fabuła z biegiem czasu jest coraz bardziej wciągająca. Może jakby sama mechanika gry nie ulega najmniejszej zmianie, ale odblokowujemy nowe rzeczy, nowe przedmioty, takie jak na przykład specjalna rękawica, która niszczy o, różne formy lodowej pokrywy, a także <clears throat> zdobywamy możliwość walki z kolejnymi coraz to silniejszymi przeciwnikami, jak ten na ekranie. Swoją drogą, ta gra jest, ma bardzo uroczą grafikę, to znaczy, mm, nie wiem jak to dokładnie powiedzieć. Z biegiem czasu, kiedy uzyskujemy dostęp do coraz silniejszych stworów, odnosimy <clears throat> takie wrażenie, że faktycznie stajemy się kimś, że jesteśmy coraz potężniejsi i że nasz arsenał może poprawić o dreszcze nawet samych piekielnych lordów. I może akurat to na ekranie nie jest najlepszy przykład naszej mocy, ponieważ, e, ponieważ są to przeciwnicy raczej średniej kategorii i może na początku rozgrywki mielibyśmy z nimi pewne trudności, zwłaszcza przez to, jak silne wyprowadzają ataki. Mm, ale być może zaraz coś trafimy silniejszego. Niestety nie, ale tymczasem chciałem wam zaprezentować mm, coś trochę z innej beczki, mianowicie to, w jaki sposób ta gra potrafi pobudzić do myślenia. To, co widzicie właśnie na ekranie, przechodziłem jakieś, um, nie wiem, ciężko mi to określić, jakieś mniej więcej pięć razy i za każdym razem ten blok spadał mi na sam dół. Jest to o tyle, czy ja wiem, ciężkie, że gra akceptuje rozwiązanie pro- danego problemu tylko w jeden konkretny sposób. Nie ma, jest za bardzo otwarta na propozycje gracza, ale z drugiej strony jak może być otwarta w przypadku, kiedy droga do rozwiązania jest tylko jedna? Mimo wszystko, to, ta bomba, którą właśnie e, udało nam się zdobyć, umożliwi nam przedostanie się przez barierę, którą tworzy ten czerwony kryształ. Zwracam waszą uwagę na to, że, o, że rzeczona, o, rzeczony blok musiał przedostać się aż przez dwa piętra. O, kolejni wrogowie najpewniej. I następna okazja do... No, i tu macie coś silniejszego, chociaż z tego, co pamiętam, miałem już do czynienia nawet w materiale, który zaprezentowałem wam na YouTubie, bo jest to ta lodowa kreatura, która była w komorach z aniołami, którym należało wetknąć w ręce miecze.
Ale może uda mi się zaprezentować coś ciekawego. Chociaż widzę, że ostro obrywam po dupie raczej. Kurde, zaprezentowałbym wam jeszcze jakieś, jakieś chyba dwie funkcje. Chyba dwie chciałem zaprezentować. Jest to mianowicie e, zdolność używania tej rękawicy, którą właśnie widzicie, a która, której cały urok leży w tym, że nie jest najsilniejsza, ale ma szeroko pojęte działanie obszarowe, więc kiedy jesteśmy otoczeni przez wrogów, a dodatkowo włożymy sobie do niej runę pozwalającą e, zwiększać ilość wysysanych dusz, jest to naprawdę niesamowicie przydatna rzecz. Pozwoliłem sobie przeskoczyć do nieco dalszej, nie do dalszego fragmentu po jakichś dziesięciu minuta, minutach od tego, co właśnie widzieliście. Jest to moment, w którym otrzymujemy jeden z naszych kolejnych gadżetów, e, elementów wyposażenia, który umożliwia nam co? Zobaczmy, co nam się wyświetli. No, jest to jakiś hak, który najpewniej służyć będzie do... O, wow. No, to widzę, że... Nie pamiętałem tego. Widzę, że mamy tu jakiegoś silniejszego przeciwnika. Jest to jakiś większy pająk. Zerwaliśmy z niego pancerz. No tak, jeżeli byłby w pancerzu, to nie moglibyśmy z nim nic za bardzo robić. I teraz, jak szybko uda nam się go pokonać? I czy jest w ogóle... w ogóle sens, żeby odpalać tryb, którego już nie mamy? Mianowicie wściekłość, czy jak to się inaczej nazywa. Ale jest to dobry moment, żeby zaprezentować wam, jak właściwie działa e, kontra, jak właściwie działa blok. Ponieważ jest to funkcja bardzo przydatna i w moim odczuciu wręcz niezbędna w niektórych sytuacjach, na przykład takich jak ta. Ale trzeba niestety w dobrym momencie wcisnąć, w moim przypadku Alt, i jak widzicie, tak się właśnie kończy żywot pajęczaka. Ok, i na koniec jeszcze króciutko o tym, jak wygląda tryb demona. Mamy do czynienia z silniejszym przeciwnikiem, który najpewniej napędziłby nam dużo strachu, więc przyjmujemy, a, przyjmujemy formę prawdziwej wojny i pokazujemy mu, gdzie jego miejsce. Materiał mi się nagrywało bardzo przyjemnie, mam nadzieję, że wam się podobał. Krótki, bo krótki, ale zawsze jakiś. Trzymajcie się i do usłyszenia.